Witam ponownie. Dziś kolejny poradnik, moje doświadczenie, które tak naprawdę wynikło z tego, że wydałem dwieście złotych i miałem urządzenie, które jest bezużyteczne. Stwierdziłem, że trzeba coś z tym zrobić. Po ostatnim filmie wiele osób pisało, komentowało, co mają, co wy macie tak naprawdę. Stwierdziłem, że okej, wydałem dwieście, straciłem, wydam kolejne pieniądze, żeby coś jednak z tego urządzenia było. Ale słuchajcie, na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału, pamiętajcie, warto subskrybować. Jakieś tam kolejne konkursy myślę, że zorganizujemy. Zapraszam na moją stronę c o kamar kropka p l, gdzie kupicie ekogroszek właśnie na zimę. Sezon już w pełni uważam, myślę, że za otwarty. A my przejdźmy do tego, co udało mi się wymyśleć. Dzięki też Wam, w jakiś sposób wykorzystać nasz odkurzacz kominkowy, za który dałem dwieście złotych. Miał być taki super, a niestety w pierwotnej wersji no, był urządzeniem bezużytecznym. Częściej czyściłem odkurzacz niż e, sam kocioł, tak więc no to było niestety dość, dość e, uciążliwe i odszedłem od tego pomysłu. Już jakiś czas, chyba dwa tygodnie jadę obecnie. E, co zrobiłem? Poszedłem po prostu, tak jak wiele z Was powiedziało, do jednego marketu budowlanego. Zakupiłem worki, jak widzicie. Zakupiłem worki. W tym momencie one są materiałowe, dość duże, bo to są czterdziestolitrowe. Ja wziąłem takie większe, stwierdziłem, że a jak już mam stracić, to stracę. E, za trzy worki materiałowe, bo tu mam jeden, tu mam drugi i, i włożone są, e, jest jeden do odkurzacza, dałem czterdzieści złotych. Ktoś powie, że ma papierowe, ok, ja mam złe doświadczenia z papierowymi w innym odkurzaczu, dlatego nie wziąłem papierowych, bo mi się szybko rozdzierały. Potem miałem całe pomieszczenie w kurzu tym, co odkurzałem, dlatego stwierdziłem, że ok, zainwestuję w materiał. Zainwestowałem w materiałowe i co? Słuchajcie, dwa tygodnie. Filtr jest, no widzicie, brudny jest, no okej, ale spełnia swoją rolę. Nawet można by go zdjąć, myślę, że byłoby to dużo lepiej, ale jak możecie sobie zobaczyć, yy, pokażę Wam. Worek jest włożony do środka. No jak widzicie teraz akurat, o, wkładamy, słuchajcie, worek duży, założony jest i co najciekawsze, dwa tygodnie odkurzam i na razie nie widzę jakby oznak zapełnienia. To mi się już zaczęło podobać, bo mówię, kurczę, no wydałem dwieście złotych plus czterdzieści i tak naprawdę za dwieście czterdzieści złotych mamy rzeczywiście odkurzacz, który jest całkiem, całkiem, daje sobie radę, w jaki sposób już odkurza. Ten syf cały, który się osadzał na naszym niestety felernym filtrze, który tu jest, tak naprawdę idzie do mm, środka, tak? Idzie do worka i nie mamy problemów. I nie mamy problemów.
E, ca- całość właśnie idzie, mówię, tak jak już wspomniałem, do wora. Wydaje mi się całkiem ciekawym i sensownym rozwiązaniem. Jeśli ktoś z Was ma właśnie problem tego typu, że e, zapycha mu się non-stop, zainwestujcie te dodatkowe czterdzieści złotych. To już powiedzmy nie są jakieś tam pieniądze, które rzeczywiście Was e, pogrążą, aczkolwiek e, powiem tak, że e, zaczęło to spełniać swoją rolę. Zaczęło spełniać swoją rolę. Dwa tygodnie odkurzam na razie i jak na razie jest ok. Kupiłem trzy. Te worki materiałowe można prawdopodobnie, myślę, że opróżnić, gdzieś tam wysypać. E, no i dzięki temu będziemy mieli wielokrotnego użytku. Tak więc e, mówię, z urządzenia, które było bezużyteczne, bo takowe było przez bardzo długi okres czasu, jak wiecie. E, użyłem go zaledwie kilkanaście razy, bo mówię, no nie, nie zdawało egzaminu, po prostu nie dawało rady. Tak teraz żadne otrząsacze, nic nam nie jest potrzebne. Nic nam nie jest potrzebne i tak naprawdę jakbyśmy kupili jeszcze tańszy odkurzacz, e, do tego dokupili worki, robimy sensowne urządzenie, które rzeczywiście nam się w kotłowni sprawdzi. Tak więc myślę, że wielu osobom to też w jakiś sposób pomoże. Dzięki Wam tak naprawdę stwierdziłem, że okej, sprawdzę jeszcze dla Was to, bo wiele osób mówi, że właśnie korzysta z worków, bo też miało sytuację. Rzeczywiście, zainwestowaliśmy w worki i nagle nasz odkurzacz zaczął e, spełniać swoją rolę. Zaczął spełniać swoją rolę. Oczywiście, szczotki to w pełnym stopniu nie e, zastąpi, ale zdecydowanie ułatwia. Gdzie niestety musiałem czasem się troszkę nagimnastykować szczotką, tak tutaj sobie biorę rurę, przedłużkę e, i odkurzamy i nie ma najmniejszego problemu. Tak więc myślę, że nie jest to na pewno zły, złym rozwiązaniem i myślę, że jak ktoś ma problemy właśnie typu zapychającego filtra albo jaki odkurzacz kominkowy kupić, to powiem tak, kupić najtańszy, do tego worki i mamy sytuację rozwiązaną. Tak więc to tak myślę, że dla Was e, taka, taka informacja, żebyście, mówię, mogli sobie tutaj ułatwić życie. Mówię, w moim przypadku czterdzieści złotych te były tańsze, trochę mniejsze, mówię, a wezmę większe, na pewno nie zaszkodzą. I rzeczywiście większy nie zaszkodził. Tak więc myślę, że całkiem, całkiem sensownie to teraz zaczęło pracować. Słuchajcie, krótko, e, zwięźle. Tak jak wspomniałem, dwa tygodnie obecnie użytkuję. Sam jestem bardzo ciekaw, jak długo mi worek wytrzyma, a jak wiecie, no ja dość często niestety w kotłowni siedzę, dość często to wszystko czyszczę kocioł po każdym ekogroszku, po każdym pelecie, bo musi być kocioł czysty do testów, żeby to w jakiś sposób było wiarygodne, rzetelne. Tak więc dlatego też mówię, odkurzacz w moim przypadku się bardzo przydaje, dość dużo go używam teraz i całkiem to w miarę funkcjonuje. Nie zapycha się nic, to jest ważne, nie muszę go czyścić. Tak jak mówię, jak wsadziłem worek, tak naprawdę do tej pory cały czas to działa. Słuchajcie, no myślę, że na dzisiaj tyle. Taki krótki dość materiał, żebyście wiedzieli, że można, można w jakiś sposób wykorzystać rzeczywiście nasz odkurzacz.
Słuchajcie, no to ja wspomniałem, warto subskrybować. Troszkę od testów ekogroszków przejdziemy na inny plan. Testy się oczywiście będą na razie troszkę poradników, troszkę peletu. I co? Trzymajcie się, cześć!